Cześć, witam Was spod areny Lublin, gdzie dzisiaj odbywa się motocyklowe otwarcie sezonu w Lublinie. W Lublinie. Najechało się kupę ludzi, bo pogoda dopisuje. Mamy kilka lokalnych firm, które się tu wystawiają i całą masę sprzętów sortu przeróżnego. Z całego województwa i nie tylko, bo właśnie przede mną stoi Honda Transalp na tablicach z Iławy chyba. Nil, to chyba Iława, nie? Jak widzicie, pogoda dopisuje. Ludzie też dopisali. I bardzo mnie to cieszy, bo po ostatnich, no to nie są targi, ale po ostatnich targach w Warszawie to miałem jakiś taki niesmak i tak sobie myślałem, a nie wiem, czy to wszystko wypali, ale dzisiejsza impreza zdecydowanie to wszystko pokazuje. Są eventy, są próby, zobaczcie. Jak widzicie, jedna z lubelskich szkół jazdy podstawiła swoje motocykle. Są próby, można pojeździć sobie ósemeczkę. Były pijane okulary. To chyba bardziej ze strony policji. Ale impreza tam cały czas trwa. Idziemy się przejść dookoła. Zobaczyć, co ciekawego przyjechało. Zobaczcie, dywersionka zawsze na propsie.
O, są i znajomi. Tym razem udaje wam się wleźć w kadr.
Wleźliśmy w kadr, dzień dobry.
<laughs>
Pozdrawiamy Alien ADV.
Jak wam się podoba?
Zajebiście.
<laughs> Przez ciebie zdemonetyzują mi odcinek. <laughs> Jedyna rzecz słaba w dzisiejszym wydarzeniu w Lublinie to to, że nie było parady. Co roku była parada spod zamku, ulicami miasta, a w tym roku jakoś to nie przeszło. O, mamy następnego znajomego. Say hi. <laughs> Jak widzicie, ludzi się najechało. Gdzieś tu lata też dziki dzik i parę innych osób. Parę. <laughs> Widzicie, jakie to jest parę tych osób. No, nie było parady i na dobrą sprawę powoli się ludzie zaczynają rozjeżdżać. Spotkali się, zapalili fajeczkę, wypili kaweczkę i tak to wygląda. To jest najlepszy sprzęt dla dzieciaków. Tak jak wspominałem, kilka lokalnych firm motocyklowych, BMW, będziemy testować. Tam z tyłu MotoGP, kilka motocykli od nich też będziemy testować. Także będzie fajnie. Mamy jakiś event nawet. Typowa zjazdówka. Co nie będę wam nawijał za dużo makaronu na uszy, bo nie ma też co gadać. Także enjoy. Porzucam wam tu jeszcze trochę materiału.